Teraz kontynuując, rifabutyna. Podaje się raz dziennie doustnie z posiłkiem, by nie podrażnić żołądka. Lek dobrze rozpuszcza się w tłuszczach i osiąga wysokie stężenie wewnątrzkomórkowe. Hamuje DNA zależną polimerazę RNA wrażliwych prątków. Jest aktywna na Mycobacterium tuberculosis i na Mycobacterium avium intracellulare. Stosuje się głównie na Mycobacterium avium intracellulare u osób HIV dodatnich lub u osób z obniżoną odpornością. Podaje się w skojarzeniu z azytromycyną lub klarytromycyną i z etambutolem przez 16 tygodni. Streptomycyna i amikacyna są to oczywiście antybiotyki aminoglikozydowe do leczenia tuberkulozis, gdy znana lub podejrzewana jest oporność na inne leki. Amikacyna jest bardziej aktywna od streptomycyny. Może być podawane pozajelitowo, przez co nie są aż tak wygodne. Streptomycyna hamuje biosyntezę białek komórki bakteryjnej, działa bakteriobójczo w zasadowym środowisku i jest nieaktywna wobec prątków wewnątrz makrofagów. Jest podawana domięśniowo, nie wchłania się z przewodu pokarmowego. Jej szczytowe stężenie osiągane jest po godzinie od wstrzyknięcia. Jest to 40 mikrogram na mililitr, przy dawce 15 mg na kilogram masy ciała w ciągu dnia. Można podawać maksymalnie 1 gram na 5 z 7 dni. Dobre rezultaty mamy przy dawkowaniu 2-3 razy w tygodniu. Jest eliminowana drogą moczową przez przesączenie kłębuszkowe. I ważne, maksymalnie można jej podać 120 gram w ciągu całej kuracji. Dobrze przenika do jam ciała, przechodzi przez barierę łożyskową. Stężenie płodu jest równe 50% stężenia w surowicy matki. W niewielkiej ilości występuje w mleku. Źle przenika do płynu mózgowo-rdzeniowego. Działania niepożądane streptomycyny to ototoksyczność, nefrotoksyczność, zaburzenia neurologiczne i reakcje nadwrażliwości. Ototoksyczność przejawia się zaburzeniami równowagi, zawrotami głowy, no i jest możliwe trwałe uszkodzenie słuchu. Nefrotoksyczność to ciężkie uszkodzenia, rzadko są ciężkie uszkodzenia właśnie, a częściej niewielkie zaburzenia czynności kanalików nerkowych z małego stopnia albinurią i obecnością wałeczków. Jeżeli chodzi o zaburzenia neurologiczne, objaw to drętwienia wokół ust. Antybiotyk hamuje też przewodnictwo nerwowo-mięśniowe, więc będzie nasilał leki zwiotczające mięśnie szkieletowe. No i mamy reakcję nadwrażliwości o możliwym ciężkim przebiegu. Teraz leki stosowane w zakażeniach Mycobacterium avium intracellulare. Mamy tu etambutol, rifabutynę, azytromycynę, klarytromycynę, cyprofloksynę i inne fluorochinolony oraz klofazyminę, czyli lek alternatywny.
Czyli tutaj mamy do Mycobacterium avium intracellulare, czyli tak zwany MAC albo MAI. Te zaznaczone tutaj tymi pseudoptaszkami, to można stosować w zapobieganiu chorobom wywołanym przez HIV dodatnich lub z obniżoną opornością. W sensie u HIV dodatnich lub z obniżoną opornością można stosować rifabutynę, azytromycynę i klarytromycynę. Leki stosowane w terapii trądu. No, one tutaj mamy tak, że podawanie leków przeciwprątkowych będzie od kilku miesięcy nawet do końca życia. Tutaj widzimy, jak może wyglądać trąd. No to podajemy tak, sulfony i dapson. Sulfony, podobny mechanizm do sulfonamidów, hamują syntezę kwasu foliowego przez Mycobacterium leprae i są bakteriostatyczne na tę bakterię. A dapson, czyli diaminodifenylosulfon, jest metabolizowany przez acetylację i wydalany z moczem. Może powodować zaburzenia żołądkowo-jelitowe, obwodową neuropatię, zapalenie nerwu wzrokowego, nieostre widzenie, białkomocz, zespół nerczycowy, zespół toczniopodobny i uszkodzenie szpiku. U osób z niedoborem dehydrogenazy glukozo-6-fosforanowej może powodować niedokrwistość hemolityczną. To też ważne u dzieci. Rifampicyna. Rifampicyna to lek o największej aktywności przeciw Mycobacterium leprae. Jest zwykle kojarzona z dapsonem lub dapsonem i klofazyminą. Nigdy pojedynczo, bardzo łatwo o nabycie oporności. Jeżeli chodzi o klofazyminę, to jest bakteriobójcza w stosunku do Mycobacterium tuberculosis, bakteriostatyczna do Mycobacterium leprae i aktywna w stosunku do avium intracellulare. Przeciwzapalne i immunologiczne działania są skuteczne w zapobieganiu i leczeniu trądowego rumienia guzowatego. Reakcji nadwrażliwości obserwowanej czasem w trakcie leczenia lub po leczeniu pacjentów z trądem lepromatycznym. Ten trąd rumienia guzowatego to występują tam miękkie, zaczerwienione guzki skórne, pojawiające się wraz z zapaleniem podskórnej tkanki tłuszczowej i ostrym zapaleniem naczyń. No i tak, na trąd lepromatyczny stosujemy klofazyminę i dapson plus dapson i rifampicynę, a trąd powlekany trądowym rumieniem guzkowym to klofazymina i glikokortykosteroidy. Klofazymina wolno i niecałkowicie wchłania się z jelit. Jest biodostępna w około 55%, dobrze rozpuszczana w tłuszczach. Głównie idzie do tkanki tłuszczowej i do układu siateczkowo-śródnabłonkowego, znaczy i tam jest dystrybuowana.
Kumuluje się w makrofagach, może się gromadzić w płucach, węzłach chłonnych, śledzionie, wątrobie, no i innych. Ma długi okres półtrwania, bo nawet około 70 dni. Może zostać w organizmie latami. Wydala się głównie przez żółć z kałem w niezmienionej postaci. Działania niepożądane klofazyminy to dolegliwości żołądkowe, jak jadłowstręt, nudności, wymioty, biegunka, nadwrażliwość na światło, przebarwienia skóry lub inne dermatologiczne zaburzenia, zmiany zabarwienia wydzielin, pot, łzy, plwociny, kał, mocz. Koniec.